Witam was wszystkich serdecznie, to jest Bolver sto. Zaczynamy nasz kolejny odcinek, Zagrajmy w Dragon Age Początek. Jesteśmy jak przedtem w, przed gospodą. E, w tym odcinku wejdziemy do niego, e, porobimy kilka zadań, przejdziemy się trochę dalej. E, może coś zabijemy wreszcie, bo trochę nudno się robi bez zabijania w tej grze.
Rozmawiałeś wczoraj z tym rycerzem? Mówił, że jest z Redcliffe.
Gadał ze wszystkimi w karczmie. Skąd mamy wiedzieć, gdzie jest urna świętych prochów? Równie dobrze może pytać o drogę na księżyc.
Podobno wszyscy rycerze z Redcliffe jej szukają. Jakby nie mieli lepszych zajęć. Nie rozumiem tego.
Jestem zbyt głupi na to, żeby rozumieć. Okej, wchodzimy do środka. <clears throat> Miejmy nadzieję, że coś będzie się dziać, bo będzie nudno. No, wczytuj się. Przepraszam za mój taki... O.
Patrzcie, co my tu mamy. Chyba zostaliśmy pobłogosławieni.
Oho, ludzie Logena. Niedobrze.
Czy my przypadkiem nie spędziliśmy całego poranka wypytując o takiego właśnie faceta? I wszyscy mówili, że nikt go nie widział?
Wygląda na to, że zostaliśmy okłamani.
Panowie, nie ma powodu do niepokoju. Oni bez wątpienia tylko szukają schronienia.
Na pewno nie. A teraz odsuń się, siostro, jeśli będziesz bronić zdrajców. Spotka cię to samo, co ich.
A, wygląda na to, że chcą się bić. Chętnie spełnię ich prośbę. Dlaczego uważasz, że są... że... Dlaczego uważasz, że są zdrajcami? Nie potrzebuję twojej pomocy, paniusiu, odsuń się. Porozmawia, e, porozmawiajmy o tym, zanim sprawy wymkną się spod kontroli. Dlaczego uważasz, że są zdrajcami?
Teyrn Loghain twierdzi, że szarzy strażnicy zdradzili króla. Naprawdę nie słyszałeś?
Dość gadania! Bierzcie strażnika, zabijcie siostrzyczkę i każdego, kto wam stanie na drodze.
Dobra, uwiniemy się z tym szybko.
Te gadanie. My się uwiniemy z tym szybko. Okej, ty w to. E, piesek, gdzie jesteś? Podbiegnij. I daj ogłusz... Nie, nie ogłuszenie. To szarża? Nie, warkot. E, Mabari w warcie przestaje, że otrzymuje ujemny modyfikator. E, teraz nie, na dowódcy to zrobić. Alistair, jesteś naszym tankiem. O, średnio przygotowałem się i to nieziemsko.
Nie
Okej. O, klap, o, klapa masakryczna. Dobra.
jesteśmy sami. Naprawdę.
Jestem twoją śmiercią!
Okej, gdzieś ty jest? Tu jesteś tutaj. Eee, dowódca. To... Gdzie ja jestem? Jestem tutaj. Lecieć tam. Nie. Nie. Sam atak.
Zaczynam!
Rozumiem.
Dobra, to działa!
No.
I wszyscy żyjemy!
Dobra, wygrałeś. Poddajemy się.
Dobrze, dostali nauczkę, możemy przestać walczyć.
E, nie chcę, żeby zgłosili się do Logana. Szarzy strażnicy nie zdradzili króla Kaina. Logan to zrobił. E, chcieli nas wyrżnąć, nie zasługują na litość. E, dostarcz wiadomość dla Logana.
Co mam mu powiedzieć?
Szarzy wie, wiedzą, co się naprawdę wydarzyło. Zapłaci za to, co zrobił. Wpadnie w, w nasze ręce. Będzie się musiał nie, bardziej postarać. <laughs> Dobra, dobra. Zapłaci za to, co zrobił. Wpadnie w nasze ręce.
Powiem mu w tej chwili. Dziękuję.
Przepraszam, że się wtrąciłam, ale po prostu nie mogłam siedzieć i się przyglądać.
Jezu, przepraszam za moją chrypkę. Dalej jestem chory, nie wiem, już długo ta choroba ciśnie się, ale będę musiał jakoś to przetrwać. A kim ty w ogóle jesteś? W, w porządku, miło było uratować ci życie. Doceniałem, co chciałeś zrobić. Widzę właśnie, gdzie siostra zakonna nauczyła się... Nie. Widzę właśnie, gdzie siostra zakonna nauczyła się tak walczyć. What the fuck? Coś nie pasuje w ogóle do, do siebie. Czas na mnie. A kim ty w ogóle jesteś? W porządku. Dobra.
Wiesz, nie urodziłam się w zakonie. Wiele z nas wiodło kiedyś bardziej barwne żywoty. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Leliana, jedna ze świeckich sióstr zakonnych z Lothering. A raczej byłam.
Eee, chciałaś czegoś ode mnie? Co to znaczy? Jestem Bolver, miło mi. Możesz nazywać mnie Bolver, jak jeśli już musisz.
Ci ludzie mówili, że jesteś szarym strażnikiem. Będziesz walczyć z mrocznymi pomiotami, tak? To przecież robią szarzy strażnicy. Wiem, że po tym, co się stało, będziesz potrzebować każdej pomocy. Dlatego idę z tobą.
Przykro mi, siostra, ale bardzo się mylisz. Skąd taka gotowość do pójścia ze mną? To prawda, będę potrzebować pomocy. A w czym dokładnie możesz mi pomóc? Kłam, ci ludzie e, się myli, nie jestem żadnym szarym strażnikiem. W czym dokładnie możesz mi pomóc? Przykro mi, siostro, ale bardzo się mylisz. Do, do pójścia ze mną.
Stwórca mi kazał.
What the fuck? Stwórca jest po mojej stronie? Świetnie. Witaj na pokładzie. Jasne, to jest chyba ten moment, kiedy zaczynam się powoli wycofywać tyłem. Możesz rozwinąć ten temat?
Ja... ja wiem, że to brzmi całkiem niedorzecznie, ale to prawda. Miałam sen, wizję.
Jeszcze więcej wariactwa? Sądziłem, że wyrobiliśmy już normę.
Popatrz na tych ludzi. Są zagubieni w swojej rozpaczy, a ta ciemność, ten chaos będzie się rozprzestrzeniać. Stwórca tego nie chce. To, co robisz, to, co masz zrobić, to dzieło Stwórcy. Pozwól mi pomóc.
Dobra, więc nie odmówię pomocy, kiedy mi, e, kiedy mi się ją oferuje. Obawiam się, że potrzeba mi nieco więcej niż modlitwy. Żal mi tych ludzi, pomóż im tutaj. Nie potrzeba twojej pomocy. Dobra.
Może twoja czaszka została uszkodzona bardziej niż myślała matka.
Dziękuję. Doceniam tę szansę. Nie zawiodę cię.
Okej. Piesek. Przepraszam, piesku.
W rzeczy samej.
Ale... E. Ha, a gdzie jest mój piesek? Powinien być ze mną. Okej, kon... Kontakt Blackwanda.
A niech mnie. Jesteś tym szarym strażnikiem, o którym wszyscy rozprawiają.
Mogę ci w czymś pomóc?
Reprezentuję nieregularnych Blackstone'a. Jesteśmy kompanią najemników, którzy po wojnie z Orle popadli w poważne tarapaty.
Blackstone.
Z pewnością wiesz, że sytuacja z każdym dniem jest coraz cięższa. Z twoją pomocą nieregularni znów mogliby się na coś przydać Fereldenowi.
Co mogę dla was zrobić? Dlaczego miałbym wam pomóc?
Nasi przywódcy domyślali się, że zechcesz pomóc. Na każdym z naszych posterunków w Fereldenie znajdować się będzie zaadresowany do ciebie list. W przeciwieństwie do większości naszych współpracowników, ty dostawać będziesz listy prosto od naszych przywódców, Relnora i Taorana. Mam więc nadzieję, że rozumiesz, jak wysoko nieregularni cenią sobie Szarą Straż. Dziękuję. Po wykonaniu misji wróć do mnie lub udaj się na jeden z naszych posterunków. Dopilnujemy, by twe wysiłki zostały odpowiednio wynagrodzone. Niechaj błogosławieństwo Stwórcy oświetla ci drogę.
Okej, nieregularny Blackstone'a. Same tak. Ostateczne rezerwy. Mój przyjaciel, jest e, wiele ludzi, którzy obiecali nieregularnym Blackstone'a pomóc w trudnych czasach. Takie czasy właśnie nadeszły. Oto trzy listy z po, e, służby. Dostarcz je wymienionym osobom, a następnie wróć do nieregularnych po zapłatę. Jeśli ktokolwiek z podwładnych osób odmówi, musisz zrobić co trzeba, aby e, dotrzymać złożonej przysięgi. Redcliffe, Lothering, Denerim. Ok, akceptuj. Dezercja. Osoby, która odnajdziesz... Ale, tu.
Zechcy zabrali ze sobą zaopatrzenie, bla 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 bla. I takie tam, nie. Jezioro Kalenat, Denerim, Góra mro, e, Mroźnego Grzbietu, okej. Akceptuję. O, i kolejne quesciki, zarąbiście, naprawdę zarąbiście. O, tu mamy Berlin.
Jeśli chodzi o jedzenie, to gadaj z tym cholernym smarkaczem przy świątyni. Mam inne rzeczy do sprzedania.
E, brakuje ci jedzenia?
Niemal co noc przewala się tędy banda uchodźców. Wszyscy z pustymi brzuchami, smutnymi historiami i rodzinnymi pamiątkami do przehandlowania. Dwa tygodnie temu sprzedałem temu cholernikowi na zewnątrz pół spiżarni, a ten teraz sprzedaje moje jedzenie za skandaliczne pieniądze. Naprawdę? Cóż, nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję.
Pokaż co masz. Okej, okład leczniczy bierzemy oczywiście, słabszy okład leczniczy też bierzemy. Trzy. Nie patrzymy się na cenę, ile zapłacimy, nam się to bardzo przyda podczas kolejnych walk. Ja wolę już to teraz składować, niż później mieć kłopot z tym, że mi braknie. Czy podleczenia, czy e, zmniejszenia, e, uni, in, il, kuźwa. E, usunięcia ran, no. <laughs> Nie wiedziałem, jak to powiedzieć. Okej, receptura też mi się przyda, receptura tak samo, plany tak samo, mi się to później przyda. Później tego, później będę mieć plany, znaczy już wszystko, że tak powiem, wbite, więc przyda mi się to. To też, złoty też, błyskotka też. Zobaczmy, nie, Mabari, dwa do zręczności, gówno, to też jest niepotrzebne mi. Okej. Mała pułapka olejowa. Nie, to już je, to nie jest. To jest balsam, okej. Zobaczmy, czy coś ja mam do niego. Okej, tak. Dwa do ataku, od razu idzie na H, hasiok. Jeden do siebie, to też na hasiok. To zostawiamy. Zosta tak, jeden do magii, pięćdziesiąt jeden, cztery czterdzieści, cztery czterdzieści, przebicie, zasięg, moc zaklęć. pięćdziesiąt, aha, jeden do siły zaklęć, pięć do obrażeń duchowych. Jestem tu niezły sobie kapce, bo nie wiem co wziąć. Jeden do magii, czy... Choć jedno i drugie jest kaplicą. A, czekaj, Bolver, Morrigan. Ona ma, ona ma jeden do magii. Tu jest jeden do siły zaklęć. Tu też jest jeden do magii. To jest gorsze od tego, co ona ma.
Okej. Zostawiamy, zostawiamy, to wywalamy. Zostawiamy, wywalamy. Zostawiamy. To też wywalamy. To też wywalamy. E. Takie pytanie, czy ja przypadkiem nie wywaliłem tarczy, która jest z mojego rodu? Mała tarcza. Aha, a, nie, nie, nie wywaliłem. E, zostawiamy L H, zostawiamy tarcza wyskorza. No, to jest właśnie tarcza wyskorza, dobrze. cztery do odporności na zaklęcia, szansa na uniknięcie pocisku. A to też wywalamy. Oj. <laughs> Tu jest jedna szata maga, tu jest dwie szaty, więc jedną sprzedamy. Mamy ile? Trzy golda dodatkowe. Mam już sto jedenaście golda, więc ja jasne gwint, ja nie wiem, co z tym zrobię. Ja będę rozdawać wszystkim kasę chyba. Ale on ma dalej questa.
Jeśli chodzi o jedzenie, to gadaj z tym cholernym smarkaczem przy świątyni. Mam inne rzeczy do sprzedania.
Jest w Lothering jakieś dobre, płatne prace?
Sprawdź tablicę kantora przy świątyni. Pewnie <clears throat> nie znasz się na jadach i trutkach.
Mam z tym pewne doświadczenie.
Tak właśnie myślałem, że w końcu się ktoś znajdzie. Zapłaciłbym sporo grosza za jakąś zwyczajną trutkę, taką, żeby trochę zatrzymała te potwory, albo żeby się dwa razy zastanowiły.
Wiesz może skąd wezmę składniki?
W lesie na północy rosną zioła, a co do innych rzeczy, rozejrzyj się po mieście. Niektórzy uchodźcy porzucili tu bagaże, żeby nie przeszkadzały w podróży. Ale nie jestem pewien, co ci będzie potrzebne. Może mam coś u siebie na składzie.
Bywaj. Okej, mamy kolejne zadanie. Luknijmy to. Nie, to nie to. To jest Blackstone'a, to nie. Lothering to toksyczna porcja. Okej. Sporządź truciznę dla W. Chcę wokół gospodarstwa zatrute pułapki, by chronić je przed potworem i innymi intruzami. Raczej czy osoby trucizny. Trzy butelki jadu powinny wystarczyć. Okej. Mm, sprawdźmy. Wytworzenie jady, jady, jad. Okej. Co potrzebuję? E, stężona trucizna. Stężona trucizna. Spoko, zobaczmy, czy on ma coś takiego.
Jak idzie z tą trucizną?
Pokaż, co masz. Jezus Maria, za mocno przeskoczyłem.
Jak idzie z tą trucizną?
No co jest, kuźwa?
Jak idzie z tą tru...
Jezus Maria, no.
Kolba nie, elfi nie. Nie, czyli będę musiał sobie to poszukać. Bo resztę to ja mam. Dał klient. To jest Bart, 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 uchodźca ma, uchodźcy. Aha, nie widzę, co to jest. To jest wyjście? Drzwi, wy... To jest wyjście, a to są drzwi.
Dobrze.
Grzyb, nie. Kufer. To jest nie, to... Elfiko, nie. A co ja mam nadzieję na znalezienie takiej porcji, kurde, wytwaru w kuchni.
Jak zechcesz.
<clears throat> pięć, dziesięć, piętnaście. No. Jeszcze trochę posiedzimy i skończę odcinek, zacznę kolejny.
Widziałeś nowych werbowników?
Lepiej mów ciszej. Każdego, kto potrafi utrzymać miecz, siłą wcielają do armii.
Mhm.
Kevin chce nowej armii, ale Simon zamierza walczyć.
Jak śmiesz oskarżać mnie o kradzież?
Widziałem, jak bierzesz zapasy z mojego wozu.
Masz chyba problemy ze wzrokiem, pastuchu. Hasynt nigdy nie uciekłby się do kradzieży.
Wy, mieszkańcy bagien, wszyscy jesteście złodziejami i kłamcami.
Dosyć! Ludzie tutaj i tak są już zdesperowani i przerażeni. Nie trzeba im jeszcze patrzeć, jak się wzajemnie okładacie.
A co z moim jedzeniem?
Powiedziałem dosyć!
Mm.
Szok eba. Merat asarit.
Mm.
Merat idwasit.
Mamy Lelianę. A no właśnie, zapomniałem zobaczyć, co ona ma.
Abanakun. Meras shokra. Anan sam kun.
Okej. Jest tak samo jak nasz e, my, Rogue'em, czyli Łotrzykiem, ale ją nie będziemy mieć w teamie, bo nie, nie jest mi w ogóle potrzebna. Aha. Nie masz łuku w ogóle. To po cholerę masz kurde, umie umiejętności do łuku. Ja tego nie kapuję. Okej, to tu. No i zostało mi tylko to. Podtrzymywana to se walnij od razu. To tu. Multum tego ma, naprawdę. Okej. Trochę podwyższymy sobie.
Co znowu? Robi się.
To.
Dwa razy nie trzeba mi tego powtarzać.
To. Mm, I to. Okej.
A, a teraz to, to podejdziemy do Stena. Ja chcę, ja będę chciał mieć go. Go? Albo kogoś innego, nie wiem. To będzie zależne. Jeśli Stena zrobię pod wojownika z tarczą i mieczem, to on będzie moim tankiem. Do czasu, aż nie pójdę. Ee, ja, pewnie już gra, widzieliście tą grę, jeśli nie widzieliście, no to nie będę zdradzać dalej, e, czy wezmę, będę mieć jakiegoś dodatkowego e, towarzysza. Więc... A ci, co wiedzą, no to powiem, że krasnolud. Tyle. To oni powinni już wiedzieć, o co mi chodzi. Okej, zagadajmy z nim.
Nie jesteś żadną z osób, które mnie schwytały. Nie rozbawię cię bardziej niż resztę ludzi. Daj mi spokój.
E, jesteś więźniem, kto cię uwięził? Kim jesteś? Kim jesteś?
A jak myślisz? Zostałem tu umieszczony przez zakon.
Wielebna matka powiedziała, że wybił całą rodzinę, nawet dzieci.
Racja.
Przydałby mi się.
Jestem Sten z Beresad, przedniej straży ludu Qunari.
Qunari, jestem Bolver, miło cię poznać.
Albo ze mnie szydzisz, albo okazujesz maniery, jakich próżno szukać w waszym kraju. A zresztą to przecież bez znaczenia. Wkrótce i tak umrę.
To dumna i potężna istota, zakuta tu na żer pomiotom. Radziłabym ci wypuścić go, z czystej litości.
Litości? Tego się po tobie nie spodziewałem.
Chciałam też zaproponować, żeby Alistair zajął jego miejsce.
A to się spodziewałem.
A tego akurat można się było spodziewać.
Radzę ci pozostawić mnie własnemu losowi.
Potrzeba mi kogoś silnego do pomocy. Co zrobiłbyś, że cię tu zamknęli? Mówi, dać mi trochę jedzenia i... Znaczy trochę. Jeśli wolisz, mogę to zakończyć od razu. W zasadzie, co zrobisz?
Nie dziwię się. A jakiej konkretnie potrzebujesz pomocy?
Przysięgłem bronić świata przed plagą. Coś tu, co cię to obchodzi, skoro będziesz wolny? To nie twoja sprawa. Wykonuję zadania w najwyższej wagi.
Plagą? Jesteś więc szarym strażnikiem?
Tak.
Hmm, to zaskakujące. Mój lud zna legendy o sile i biegłości szarych strażników. Przypuszczam jednak, że nie każda legenda mówi prawdę.
Może jeśli powiesz jej, że Szara Straż potrzebuje mojej pomocy. Wtedy zginę równie szybko, co czekając tutaj. Żegnaj więc.
Okej.
Pozostawić kogoś na śmierć głodową lub na żer dla pomiotów? Nikt na to nie zasługuje, nawet morderca.
Mamy kolejny stan, zadanie, więc ciśniemy do wielebnej matki. Będziemy mieć, od razu mogę powiedzieć, będziemy mieć dwa wybory. E, pierwszy to jest e, zastraszyć ją. Drugi,
Tak się zastanawiam, Morrigan. Czy ty wierzysz w Stwórcę?
co jest?
Oczywiście, że nie. Nie odczuwam prymitywnego strachu przed księżycem i nie muszę wierzyć w jakieś bajeczki, żeby móc spokojnie spać w nocy.
Ale to nie może być tak do końca przypadek. Duchy, magia, wszystkie te cudowne rzeczy wokół nas, zarówno mroczne, jak i świetliste. Dobrze wiesz, że one istnieją naprawdę.
Fakt ich istnienia
Chyba, e, ile mamy sześćdziesiąt pięć, będę musiał trochę...
nie oznacza, że wymyśliła je i stworzyła jakaś nieobecna, darząca nas ojcowskimi uczuciami istota.
A więc to wszystko kwestia przypadku? Mamy tu do czynienia ze szczęśliwym zbiegiem okoliczności?
Próba narzucenia porządku zamiast chaosu z góry skazana jest na niepowodzenie. Natura jest z natury chaotyczna.
Nie wierzę w to. Za to wierzę, że nasze życie, życie każdego z nas ma jakiś cel.
Dobra, ja lepiej to skończę, bo to się zaczyna robić smętne ta rozmowa. Okej. Wchodzimy, e, musimy zagadać z wielebną matką, żeby wypuściła Stena. Te. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. No, wczytuj mi się. Okej. Ale nie wiem. Wiecie co, ja może tutaj za zakończę ten odcinek i rozpocznę go w kolejnym i od razu zagadamy z tą wielebną matką. Dalej mnie to denerwuje, że nie mogę tego wziąć, no cholera mnie strzela. E, więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!